Od razu a propos gości, no akurat w tym temacie to lepszych nie ma. Witajcie panowie, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Tomasz Łysakowski, socjolog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Doktor Michał Sutkowski. Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Specjalista medycyny rodziny i chorób wewnętrznych, prezes warszawskich lekarzy rodzinnych.
Dzień dobry.
Tak jest. A także Wojciech Brzozowski, siedmiokrotny mistrz świata w windsurfingu. To się znam.
Sportowiec, dzień dobry.
Sportowiec, taka o mistrzostwach.
Temat ten, o którym mówimy od wielu tygodni, czyli pandemia, czyli koronawirus. Mówią o nim wszyscy, wypowiadają się na ten temat wszyscy, także celebryci. Dzisiaj te wypowiedzi chcielibyśmy wziąć przede wszystkim na warsztat, bo różnie one wyglądają w zderzeniu na przykład z stwierdzeniami naukowymi. Niektóre z nich bardziej przypominają pseudonauki, ale dlaczego o tym rozmawiamy? Dlatego, że celebrytów śledzą tysiące, dziesiątki tysięcy i pytanie, czy można narobić coś nie do końca w myśl nauki i dobra takim, a nie innym wpisem albo wypowiedzią. Panie doktorze, jak pan słyszy na przykład takie wypowiedzi, że jeżeli chodzi o na przykład to, co mówiła Edyta Górniak, że ona, broń Boże, nigdy się nie zaszczepi.
Panie doktorze, co pan... Koronawirus nie istnieje.
Ja akurat ten strach przeciwko koronawirusowi, ja ten strach absolutnie przed szczepionką rozumiem i wielu w ten sposób się wypowiada. Jak pan doktor takie wypowiedzi słyszy, to co myśli?
Znaczy ja sobie myślę tak, no Edyta Górniak, Edyta Górniak, Edyta Górniak. Nie znam takiego lekarza, nie znam takiej pani doktor, ale znam taką wspaniałą wokalistkę, artystkę, która może swoim autorytetem, swoją celebrą, swoim nazwiskiem wspomóc wszystko to, co dla ludzi chorych, więcej powiem, dla ludzi, którzy z powodu tej choroby naprawdę umierają, może wspomóc. Więc ja mam nadzieję, że jak już szczepionka będzie, to będziemy mieli wielu sojuszników wśród tych, którzy dzisiaj o tym mówią. Bardzo łatwo jest o tym mówić w momencie, kiedy nie ponosi się za to odpowiedzialności. To tak jest w internecie i tak jest również w dyskursie publicznym.
Chociaż z drugiej strony, jak o tym piszę, to też
Ja jeżeli bym, skończę tylko. Ja jeżeli bym coś takiego powiedział, to nie tylko odpowiadałbym za to zawodowo i tak po ludzku, ale spotkałby mnie ostracyzm na całej linii.
właśnie wystawia się na krytykę albo...
No, lekko powiedziawszy na krytykę.
Stąd też temat dzisiejszy.
Ja bym powiedział tak, teraz jak już trochę jest lepiej, bo czujemy wszyscy, że jest lepiej, mało co prawda podróżujemy, prawda? Mało pływamy.
Nie podróżujemy.
<laughs> Ale jest lepiej, to łatwo o takie rzeczy opowiadać.
Na przykład Wiola Kołakowska, która mówi, że pandemii właściwie nie ma, że to tylko i wyłącznie spisek.
No. Jeżeli 5 milionów zakażonych i 350 prawie tysięcy zgonów to jest nic, To ja się zastanawiam naprawdę mocno.
Ale na całym świecie? Na całym
Na całym
Na całym świecie,
świecie.
świecie, tak.
tak.
No to chyba jest nic.
No nie, no nie.
No a grypa sezonowa?
No grypa sezonowa to też jest dużo.
No proszę podać wyniki, liczby.
Ale ja podam, ale ja podam, ale ja podam.
No proszę, no bo na całym świecie przez pół roku 350 tysięcy to jest nic.
Ale... Nie, to nie jest nic. Pół miliona, ale proszę.
Proszę powiedzieć, grypa sezonowa, jakie zbiera żniwo?
Ale ja na pewno powiem. Prawie pół miliona. No tak.
No, czyli większe niż to, no to niech pan nie żartuje. Jeśli mówi pan, że 350 tysięcy to jest dramat, a grypa sezonowa zbiera pół miliona, to chyba pan ośmiesza, no.
Ale ja też mówię, że to jest dramat. Nie, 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 drogi panie, pan się potężnie myli.
No i
Znaczy,
Ja mówię, że jedno jest dramat i drugie jest dramat.
150 tysięcy mniej, no.
Bo Wojtek,
Nie, ale mówi, no,
No, ale oczywiście, że tak.
no to uporządkujmy na chwilę. Wojtek, twoim zdaniem gwiazdy, artyści,
czyli na przykład jak piszesz coś na Facebooku, czy tam na Instagramie, to
tak, myślę, że pan drogi lekarz leje wodę i pewnie mu za to płacą.
celebryci mają prawo do tego, żeby mówić... Aha.
Natomiast spójrzmy prawdzie w oczy.
no nie, my nie.
Słuchajcie, mam dwóch kolegów. Jeden zatrudnia 10 tysięcy ludzi. Drugi zatrudnia 20 tysięcy ludzi w sieci dyskontów, głównie sprzedawcy, kasjerki.
Mhm. Mhm.
Jedna osoba zdiagnozowana z tych 20 tysięcy ludzi, żaden nie zachorował. Albo kasjerki są super odporne, albo ktoś kogoś naciąga. Tylko pytanie do telewidzów. Zastanówmy się, kochani telewidzowie, jaki jest nasz interes. Nie słuchajmy ślepo tego, co mówią państwo opłacani, tylko my dbajmy o swój interes.
Ale tutaj nikt nikogo nie opłaca, jakby
Ale właśnie
Czy ja...
to nie jest
zastanawiam się nad tą
Pozwól odpowiedzieć
uzasadniony zarzut.
opłatą, o której pan mówi.
panu doktorowi.
Nie, nie, no tutaj ja myślę, że się pan mocno zagalopował, bo wie pan, mnie płacą za leczenie ludzi, a nie za opłatę. Ale niech pan, ale no to niepotrzebnie.
To ja panu przerwę. Mam koleżankę z Los Angeles, jest dziennikarką i ma kilku kolegów lekarzy.
Bardzo ładnie, no ja też.
W Los Angeles za dopisanie COVID-19 do diagnozy lekarz dostaje 13 tysięcy dolarów. No więc niech pan mi nie mówi o uczciwości lekarzy. No
Dobrze, no
Ja tutaj bym
dajmy
To
i rozmawiamy o
spokój.
słuchajcie,
zwrócił uwagę na jedną
zarobkach lekarzy, to
Dziękuję panu
rzecz.
może...
bardzo za te wszystkie piękne rzeczy, które pan powiedział o medycynie, o lekarzach.
Proszę bardzo. Powinniście się zrehabilitować.
Nie, no tak, no pan powinien się zresetować w ogóle. To jest dramatyczne, co pan mówi.
Nie, ale zaufanie społeczne do
Dramatyczne.
panowie,
służby zdrowia bardzo spadło i czas je
Tak, ale to
Ale też jesteśmy, my
naprawić.
właśnie
się z tym nie zgadzamy, jesteśmy
Czas naprawić.
dlatego, właśnie poprzez takie osoby.
bardzo wdzięczni.
Mhm.
to właśnie chcielibyśmy zapytać, bo panowie, może tu wdech, wydech, bo troszeczkę zeszliśmy z tematu, to spróbujmy wrócić na to, co mówią w tym temacie także celebryci.
To właśnie. Wypowiedź
Jak widać, i to w ogóle się nie ma co dziwić, emocje tutaj są bardzo duże, bo to są kwestie życia, śmierci, biznesu, utraty tego biznesu.
o zdrowie.
Ludzie przeżywają prawdziwe dramaty, więc za tym też muszą iść.
Moja żona nie dostała od 3 miesięcy ani grosza z ZUS-u, my nie mamy za co żyć.
No właśnie.
Niech pan mi powie, jak pan mi pomoże.
Ale to nie jest, a naszego doktora jakby też wina, ani sprawa.
To Wojtek, ja myślę, że to jest zupełnie inny temat do pana doktora.
To chyba nie jest dobre pytanie do mnie, wie pan. To nie jest do mnie.
Tomku.
No ale
To rozwiąż nas.
To dlatego, że ratuje ludzkie życie?
tacy panowie jak pan doktor właśnie są przyczyną tej całej sytuacji, że firmy są zamknięte, ludzie stracą
Tak. Jasne, jasne.
No, ale to nie, Wojtku, to nie jest
pracę, jest dramat społeczny.
Znaczy ja bym tutaj na dwie rzeczy zwrócił uwagę. Po pierwsze, jak my mówimy o tych 5 milionach, to jest 5 milionów stwierdzonych przypadków. Natomiast jak zrobili różne badania, kto przeszedł, ile osób ma serologiczne odczyn, na przykład w Hiszpanii, to idzie w 5-10% całej populacji, więc w tym momencie mówimy o czymś, co w W skali samej Hiszpanii miałoby ponad 5 milionów.
zarażonych.
Natomiast druga rzecz, o której my tutaj troszeczkę mówimy, mówimy o rzeczach, za które odpowiadają na przykład decydenci, bo jednak no, to nie wirus mały zamknął sklepy, siłownie czy różnego rodzaju centra sportowe, tylko czy zakazał podróży, tylko jest to reakcja rządzących, więc tutaj oczywiście spór powinien być z lekarzami, nie z lekarzami, tylko z osobami, które są decydentami.
Kierują naszego tematu.
Natomiast odpowiadając na pytania, czy Edyta Górniak na przykład właśnie, to ja powiedziałbym, że ja bym tu nie przesadzał.
O odpowiedzialności za słowo teraz porozmawiajmy.
A dlaczego? Dlatego, że ludzie mają pewien wiek, w którym bardzo się sugerują tym, co mówią ich idole i to jest wiek nastu lat. Natomiast potem my już mamy wyrobioną opinię na większość rzeczy.
Nawet jeśli kogoś obserwujemy, to mamy swoje zdanie i tak.
Jeżeli ktoś właśnie... Tak, jeżeli ja mam poglądy proszczepionkowe, tak jak mówią lekarze, to to, że Edyta Górniak coś powie, ja przestanę o niej w jakimś zakresie dobrze myśleć. Natomiast jeżeli mam poglądy antyszczepionkowe, to po prostu to się wpisze. Natomiast ja nie zmienię zdania tylko dlatego, że ona coś powiedziała. Raczej mogę o niej zmienić zdanie z tego powodu.
Mhm.
Mhm.
Poza tym nie wkraczajmy na arenę cenzury. Edyta Górniak ma pełne prawo mówić to, na co ma ochotę. To jest jej prawo
Oczywiście.
Bezwzględnie.
i my nie mamy prawa tego oceniać.
Absolutnie.
Ja ją znam osobiście, szanuję.
Dlatego mówię,
Jest wspaniałą kobietą, jest prześliczną dziewczyną.
Mhm.
Ja dzielę jej obawę, ale nie bójmy się tego, dlatego że ci, co chcą, sobie szczepionkę wezmą. Ci, co nie chcą, sobie nie wezmą. Nie martwmy się, wszystko będzie okej.
Mhm.